Dawno, dawno temu, w odległej przeszłości, a dokładnie to ponad 2 lata temu, postanowiliśmy zrobić zawody wędkarskie w parach na moim nowym stawie. Film nagrywany jeszcze przed zarybieniami i powiększaniem stawu. Grześki kontra my z Kubą. Co przyniesie ta rywalizacja? Kto będzie przegrany i z kogo będzie beka? Kto otrzyma zaszczyt bycia zwycięzcą? To się okaże w tym filmie.
Grzesiu, plan nie zdradza, jaki plan?
Co? Rozjebać was.
Aha, ale ogólnie szczegółowo tak wędkarsko?
Jeszcze wędkarstwo to się jeszcze okaże, sam nie jestem, więc muszę to przegadać z moim team partnerem.
A. Dobra.
Team Partner mówi, że był ostatnio na rybkach na tym i mam takie haczyki, czekaj, no bardzo malutkie, o.
Malutkie.
Tu.
No dobra, no to jedna wędka na drobnicę, druga na grubszego zwierza.
Bardzo drobno, chodzi bardzo drobno.
Dobra. U mnie na łowisku nie dość, że są krzesełka, stoliki i są hamaki. Na jednym stanowisku, na drugim też zaraz będzie i sobie można dziecko na przykład na hamaku położyć i niech sobie się huśta. Samemu też się można pohuśtać. Mamy 3 minuty do rozpoczęcia zawodów. Kuba dopiero krzesło składa. Myślę, że się nie wyrobisz, ale to nic, zaczniesz 2-3 minuty później. Ja się biorę w takim razie za zanętę, skoro pierwszy skończyłem. Mam tutaj zanętę uniwersalną, która została mi z ostatniego połowu. Ja to wsypuję razem z jakąś tam zanętą żółtą. Dosypię do tego jeszcze kilogram lina karasia.
Około 2 minut czasu zeszło nam na ustaleniu taktyki, kto jak łowi i tak, aby to miało ręce i nogi. Więc taktyka zaplanowana, przynęty, zanęty zaplanowane, co gdzie kto rzuca też zaplanowane. Przechodzimy zaraz do łowienia.
Naprzeciwko tamtej wcinki w tym.
Dobra, dobra. Ja biorę się za zanętę. No robaki ostatnio łapałeś tutaj fajnie, tak?
Robaki, kukurydza, ale już uruchomiłem na kukurydzę.
Dobra. Dobra, ja mam też killera tutaj o to. Wczoraj chyba ze 3 albo 4 karpie na to.
Karpie też się liczą?
No. Wszystko zaliczamy dzisiaj. I dodam kilograma lina karasia. Bach, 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 sypuję. No i co, do zanęty standardowo będzie pół puszki kukurydzy z grochem i z marchwią, a drugie pół zostaje dla nas do łowienia. Oraz też wsypę całą paczkę białych robaków, najlepiej bez trociny. Może nic się nie stanie, jak z trociną wsypę. To wymieszam, zaraz dodam do tego wody i tym będziemy nęcić pod spławik. Panowie, godzina 19, zaczynamy zawody! 3, 2, 1, poszli wędki do wody! Dobra, pierwsza idzie standardowa metoda. Jako że miałem tutaj wczoraj trening, fajny efekt zrobiłem tutaj. Tak taktyki swojej nie zmieniam. Pokazywałem, na co będę łowił. I właśnie na to. Więc pierwsza przynęta leci. Dobra, zakładamy. I co? Robimy zaraz odcisk, zarzucamy i zobaczymy, kto trzepnie lepszy wynik. Dobra, PMK, ciach. No i co? Pierwszy rzut zawodów, przynajmniej u mnie, będzie wykonany.
Wędka gruntowa zarzucona, teraz czas na spławik. Mam taką małą pomoc, bo dzisiaj używam spławika samozacinającego. Na jednym z ostatnich filmów pokazywałem, jak on działa, potem też w sumie wytłumaczę, jak on działa, tylko najpierw muszę kilka ryb złowić. Na spławik czepiam dwa białe robaczki i od tego będę zaczynał. Dobra, dwa białe robaki zaczepione, robaki mi uciekają z pudełka, tam nie wiem, czy widać. Dobra, i teraz to zarzucamy do wody. I co, spróbujemy coś złowić.
Tymczasem u naszych chwilowych wrogów.
Ryj w miarę.
Elegancko, przystojniaczek.
Wybaczcie, jestem prosto z pracy, nawet nie zdążyłem się przebrać. Pracuję jako mechanik ciężarówek dużych tych gabarytów. Niedomyty, łapy w smarach. No ale mam nadzieję, że rybka tego nie wyczuje. Połowimy coś, nie?
No jak, toż kurde, jakieś wapniaki, kurde, siedzą amatory.
Grzegorz, myj kontra rfaki. No tak. Dajcie lajka w dół dla nich.
No.
Dla nas oczywiście łapka w górę. Cicho, bo kamieniem dostaniesz.
<laughs> Daj kmienia.
Tak, burczy coś. Nęcimy. Mamy tutaj groch, kukurydzę i marchewkę. A Murek powinien to wcinać.
Karp podobnie. W sumie nawet jakaś karaś, nie karaś.
I ten. Ciężka praca mechanika.
No.
Ale smarujesz, to jedziesz. Gdzie, Grzesiu, mówisz, że to tak?
Kurde, rzucę gdzieś. Tak.
Twoje rejony, twoje rejony.
O tu bardziej. Jakoś tak.
Tu? Tak w połowie?
No, coś takiego.
Dywanowo, kurwa.
O.
<laughs> Jedziemy z koksem. Dobra, trzy garsteczki.
O, i elegancko.
Przyjdą.
Muszą. Teraz zanęty trochę rzuci.
A, kuleczkę jedną zrobię, oczywiście.
Będzie elegancko.
Tak nie będę zwijał, żeby się od razu rozpuściła.
No, i elegancko. Zaraz będzie ryba. No, podnęcimy chłopaku.
Podnęcimy chłopakom z liną.
Rzucaj.
Tam spławiki. O, nie dorzucę, ty. Ja stary dziad w połowie dopiero.
Czas przed pole łowienia podnęcić. Będę formował z 5-6 kul zanęty. Fajnie się lepi. Może od razu, albo w sumie najpierw przygotuję kulę zanęty, potem będę nimi rzucał. Kuba zakłada białe robaki. Kuba, przygotowałem te kulki do zanęty. Możesz sobie wziąć ze 4. Ja sobie od razu...
Nie, 4 to za dużo.
Tak? Gdzie tu ryby? Tyle tutaj ryby jest, to steknie. Mordo, tu jest tyle ryby. Dobra, zaczynam nęcić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A jeszcze jedno dorzucę bliżej brzegu. Dobra, zanęcone. Musimy to wygrać, Kuba.
Tymczasem jeden z Grześków poszedł na dwójeczkę, a jak idziesz na dwójeczkę, to masz pewne branie.
Leć, leć, Grzegorz, tam branie masz. Szczytówka ci chodziła.
A no jest. Coś siedzi.
Pierwsza ryba zawodów.
Siedzi.
O! Zazdrocha!
Karaś, albo lin. Karaś takie pół kilo.
O, to git.
Będzie na suma.
To nie zrywaj.
Bierz, Grzesiu.
Podbierak w sumie mogłem wziąć.
Mogłeś, w łapkę.
No mordo, nie rzucaj.
Jest, Grześ. Na brzegu?
Dawaj do mnie.
Zaliczona?
Zaliczona.
Jesteś w kadrze.
Ja też mam.
O kurde.
Mam i ja. Nie tylko Grzesio tam ciąga, bo Grzesio przed chwilą rybę.
O, chyba Rafał też ma.
Ja, tu podbierak.
Ale to się nie liczy na staw.
No. Taki o.
No, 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 ładne widać.
Elegancki. Wpuszczamy do siatki, później będziemy...
Ważyć, liczyć. Fajnie, Grzesiu.
Zerwij, zerwij!
Linek, dobra, gonimy ich! Mamy linka, dobra, super. Mam i ja. Nie tylko Grzesia tam ciąga, bo Grzesio przed chwilą rybę wyciągnął. Mam ja, Kuba podbierak.
No już, zdążę spokojnie.
Nie jest duży, też chyba jakiś karaś, tak mi się wydaje. Weź ten podbierak może, aby nie stracić.
No już. Tak.
Ładny linek, dobra, gonimy ich! <laughs> Mamy linka, dobra, super.
Trzymaj. Może matę wziąć tutaj przynieść.
A no jest tej mata obok, czekaj.
Czekaj, matę przywezmę.
To weź tą matę daj, ona jest obok. Jest taki linosław. Więc bardzo szybko, dosłownie po kilku minutach mamy już dwie ryby. Mam takiego linka, pierwsza ryba zawodów, może około pół kilograma, mniej lub więcej, nie wiem. W każdym razie pierwsza ryba jest.
No ja takie pół kilo obstawiam niespełna.
Taktyka moja spisuje się, taki linek, dobra, łowimy dalej.
No i fajnie.
Jak coś się sprawdza, to tego się nie zmienia, więc ja swojej taktyki nie zmieniam. Dalej będzie na to samo i w to same miejsce, ta sama przynęta, ta sama zanęta, to tutaj działa.
Grzesiek miał przed chwilą branie.
Ty, jest.
O, dobra, zacinaj.
Jest.
Siedzi?
Nie.
Pusto? Ale dobra, pierwsze branie było, chyba że coś małego może.
Chyba że jakieś coś może małe siedzi, ale nie, chyba nie. Nie czuję tutaj prądu na tym nawet.
No nie, pusto.
No, chłopaków je obżarło. Siedzi ryb.
Czekaj, weźmy podbieraczek elegancko.
Ty, mam i ten, ale będę kłodę ciągnął też z rybą. Patyk, tam widzisz, patyk?
Ty, podwójnie, kurde, zaliczymy to.
No, patrz. 5 minut po zarzuceniu, nawet może 4.
To jest sama kłoda?
Nie wiem, ale kurde, normalnie mi ta kłoda chyba tak nie chodzi, co? Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy.
Może zaplątał się i poszedł dalej.
Bo siedziała rybka na 100%, bo mi szarpało z kij. Patrz, ryba się spięła, kłodę wyciągnąłem.
Dobra, podbieramy. <laughs>
No, podbieraj tę kłodę. Patrz, ryba, jest lin.
O jest, o kurde. O, ej, tego się nie spodziewałem.
Dobra. To jest, to jest, to jest.
Nie wiem, czy to nagrałem, bo ręką machnąłem, ale to było niespodziewane.
To jest to. 2-1.
Uje!
Lamusy!
Powiem wam, że te spławiki samozacinające wcale nie są samozacinające. O czaplach lata trzeba pilnować. Czytałem w ogóle ostatnio o czaplach, tam wysoko czapla poleciała.
Tak nawet tego proszę już nie pojmuję.
Czytałem o czaplach i podobno czaple... O, Kuba mam branie.
O.
Czytałem o czaplach i podobno czaple jedzą tylko ryby 20-25 do 30 cm max, czyli wielkich szkód mi ta czapla tej nie zrobi, bo raz na jakiś czas tej czapla przelatuje, czaple są pod ochroną. Co do spławika samozacinającego, no to jest bardziej kit niż hit, z tego względu, że <laughs> mam brania, co za jakiś czas mi dziubnie, a wcale nic nie siedzi na wędce. <laughs> Wędki samozacinające są lepsze. Takie bajery chińskie, no. Kuba robi rzut, wykonuje rzut. Miejmy nadzieję, że złowimy więcej ryb niż włosów u Kuby na głowie. <laughs> Nie no, już mamy więcej. Dobra, i wędki porozstawiane, wszystkie cztery wędki u nas są już w wodzie. Dobra, mamy drugą rybę.
Może ja potem podbiorę. Siedzi!
Spadła, kurde, ale u mnie spadła.
Siedzi!
U mnie spadła, ale jest u Kuby. Jest u Kuby linek.
Karaś.
Czy karaś?
Nie.
Linek.
Wiem to czy nie?
Nie.
Amur.
Amur mały.
O, malutki amurek.
Dobra, to ja to może odłożę.
Jest amurek malutki. Jest Kuba z amurem.
Taki amurek, kurde, duży.
Brawo. Chyba trzeci amur dopiero tu na tym stawie. Daj wrzucę go.
Tam coś Kuba ciągnie. Skurczybyki znają miejscówkę dobrą. Ciągają ryby. Mieli 3 spinki. Co? Tak?
Ale branie, Kuba coś dużego ma. Uważaj, aby nie zerwało. O, Kuba coś dużego ma. Rybę z zawodów ma na razie.
Bij brawo dla taty.
No to u Kuby coś dużego siedzi. No to Kuba, dajesz, dajesz. Kuby córka bije, brawo, super. <laughs> Bij, bij, brawo.
Bij brawo dla tatusia.
Kibicuj dla Kuby.
Kibicuj dla tatusia.
No tatuś tutaj ciągnie. Dajesz, tatuś. Tylko wyciągnij Kuba. To jest nasz as z rękawa tutaj.
Mówiłem, kuźwa. Mój killerek zadziałał.
Zadziałał, siedzi.
Karpik.
Karpik, karpik, no to chyba za 2 kilo, nie? Chyba.
No coś koło tego.
Nie no, więcej ze 3.
Nie, piątka.
Piątki nie ma chyba.
No nie, piątka nie, ale trójka, czwórka, tako.
O, wrzuć go do góry. Jest!
Jest!
Mamy go! O! Jest! Dobra trójeczka albo i czwóreczka.
No i kurde, kurde, Rafi piona za to.
Super Kuba, dobra robota.
Mamy!
Opieprzyłem ciebie, to zacząłeś łowić.
Dobra, Ela, Ela, żółwik.
Mówię do Kuby, zacząłbyś łowić. No i zaczął chłop.
Żółwik.
Nie no.
Dzisiaj jej nie uniosę.
No i mamy fajną rybę w końcu.
Weź kucnij zelą.
Taki karpik. O, proszę, fajna rybka.
O.
A dotkniesz rybki?
Taki. Nie chcę rybki, to nie.
Nie.
No to Kuba na razie ma największą rybę zawodów.
Zrób tak. O, patrz. No, Ela,
Dobra.
Brawo, gratulacje. Tylko go nie wypuść do wody.
dotknij rybki.
Tylko do wody go nie wypuść.
O, patrz. O, dziecko chciało dotknąć.
Tylko go do wody nie wpuść. Będzie miał jeszcze okazję. O, pierdnął chyba karp.
Nie. No.
Dobrze, super, super Kuba.
Palucha do mordy mu wsadziłem.
Daj buzi.
Graty, dobrze.
Graty no.
I daj buzi.
No to wydaje się, że wyszliśmy na prowadzenie z Kubą. Kuba fremki nie używa, robi to ręką. No i dobra, jak mu to działa. Kuba nawet metod miksu nie używa, tylko używa zanęty. Dobra, działa mu to, niech tak robi. No to chodzi, ja mam swój sposób, metod mix mam nawilżoną zanętę, on ma zwykłą zanętę. No i dobra, działa mu to, tak mówimy.
Każda ryba się liczy.
Ogólnie jest potwierdzona informacja, że pływa tutaj rekord uklei Polski.
O, o, o. I tak.
Potwierdzona została przez właściciela łowiska, który sam ją wpuścił po złowieniu jej na niezdradzonym łowisku. Nie wiadomo, gdzie została złowiona, nie wiadomo na czym żerowała. Teraz żeruje na rafiszu i na innym towarze. O, zaraz będzie mówił.
Ło!
To pewnie ta ukleja.
Tak, ukleja gigant. Coś ci poszarpuje za tą lineczkę, a wiatru nie mamy. Nie ma wiatru, fajnie jest.
No wiatru aktualnie nie ma. A tak?
Ale akcja była, kurde, no.
Aj.
Wędzisko się, kurde, wygięło, szarpnęło, prygnęło.
Najpierw u ciebie, później u mnie.
No, miałem branie u siebie.
Ja już tu łapał kamerę, aby u Grześka nagrywać, to u mnie.
Grześ miał u siebie. Tam miałem na spłowiku. Dobra pora.
No ty, bo deszcz popadał,
No. Pogodę mamy luks.
natlenił wodę.
No i branie, jedzie.
Tu i tu branie. I tu
Można, dawaj grunt.
Lina, trzymaj.
Dobra, dawaj, czekaj, dawaj z gruntu. No, siedzi?
Siedzi.
Kuba ma dwa brania jednocześnie, chyba się nagrało nawet. Tu jest linek malutki.
I chyba chuj.
A spadł?
A nie, siedzi.
Siedzi, dobra, coś niedużego, ale siedzi. Jedna ryba po drugiej. Jest taki malutki.
A to amurek kolejny taki malutki.
Kuba znowu amury łowi, co on z tymi amurami? I to na pikantną kiełbasę. Mamy drugiego amurka. Jak amury nie brały wcześniej przez 3 miesiące, tak teraz jeden po drugim, ale malutkie takie. A jest tutaj dużo większych amurów.
O.
Ja sam za bardzo nie pamiętam kiedy takie, ale patrzcie jakie grube, patrzcie na te amury. Patrz jaki brzuch.
O kurde, na żarty, dobrze.
Patrzcie jakie te amury są na żarty tutaj. Patrzcie, a tutaj samo sra. Teraz ja narzekałem na Kubę, żeby zaczął łowić, teraz Kuba na mnie może najwyżej ponarzekać, bo to on teraz robi wynik. Co, odbierasz sam?
Nie podbiorę sobie.
Jest linek kolejny. Te linki tutaj były przed tym, jak ja je wpuszczałem, bo ta woda słynęła z tego, że tutaj jest dużo linów i złotych karasi.
Gdzie go u ciebie?
Co?
Gdzie go u ciebie przed chwilą?
A, na spójku. No i jest u Kuby taki linek.
A ile?
Taki.
30 sekund po zarzuceniu.
No. Taki linosław.
Rafałowi gorąco.
Grzesiek.
No.
Ja myślę, że on ściemę wali. To panie, tu nie ma ryb.
<laughs>
Siedzimy godzinę. 5 ryb w godzinę.
No.
2 amury. 3 amury, 2 liny.
Gada, że tyle nawpuszczał.
3 brania mieli i zerwali. Tu nie ma ryb.
Nie ma ryb, prawie jak na PZW. W sumie jeszcze...
Nie no, aż tak nisko to może nie.
Nie no, ale jeszcze gorzej, bo patrz, na PZW zapłacisz te 100, czy tam dwie, no liczmy te 150 zł, czy tam 200 na cały rok.
12 dolarów u nas, no.
A tutaj za każdym razem, co chcesz przyjechać, musisz zapłacić. Czyli wyjdzie ci w skali roku drożej.
W sumie za darmo siedzimy dzisiaj.
No my tak.
Ty, ale jak tu nie ma ryb, to on powinien dopłacać.
No ty, no Grzesiek zamiast ryby, w sumie i rybę i ten wyłowił.
Stracony czas. No nie no, i rybę, i kłodę.
No to złowił.
Za oczyszczenie stawu.
O, za oczyszczenie stawu jeszcze dodatkowy bonus.
Tak, kasę, braj, tak.
A on co, kurde, tam gada, pierdzieli jakieś głupoty. Udaje, że łowi rybę, a to Kuba tylko ciąga.
Koszyk pusty to jest.
No, <laughs> spombuje.
No i co? Została godzina przed nami, na razie prowadzimy, przynajmniej tak nam się wydaje. Teraz tylko aby ten wynik utrzymać, ewentualnie coś fajnego dołowić. Drugi taki karp 3-4 kg wydaje mi się, że dałby nam pierwsze miejsce.
Nie.
No bo to zawody takie dwugodzinne, godzina za nami, mamy z nim z 6-7 ryb łącznie. Brania ustałe, to Kuby karpia brania są znacznie słabsze, znacznie mniej jest brań, chłopaków to w ogóle chyba brań nie ma. U nas coś raz na jakiś czas kubnie.
No on pojeździł tutaj dobrze.
Co?
On pojeździł tutaj dobrze.
No pojeździł, karpie trochę popłoszczył. No nic, aby to utrzymać i będzie git. Nabranie na spławiku, przecinka i siedzi. Dobra, mam w końcu ja po jakimś czasie rybę, co?
Coś większego? Podbierak?
Nie. O, jest karaś, taki w sam raz prawie, że na żywca. Jest w końcu coś u mnie. Zaczęły się brania. Idzie w moją stronę. Ale nieduże, nie trzeba podbierać chyba, wiesz?
Podbierak?
Bo coś malutkiego. Nie wiem, czy nie karasek znowu jakiś, ale przynajmniej zaczęły się brania, więc tyle dobrego.
O, to coś
Mam ryba po rybie. Na początku ja robiłem wynik, potem Kuba i teraz znowu ja. O, dobra, jest karaś. No, trochę większy od tego poprzedniego. Dobra.
Co założyłeś u mnie na spławiku?
Taki, nie zmieniałem nawet, tam to co miałeś. Jest kolejny karasik. Padł u mnie taki linek. Znowu Dumbbell Citrus, dolna warga, nie jest to duży linek. To jest ten linek, który tutaj był wcześniej, bo ja takich linków jakoś specjalnie dużo nie wpuściłem, a często biorą i dużo ich bierze. Te ryby musiały to być wcześniej, uciekł mi. Ojej, jaki ruchliwy. Taki oto linosław na cytrusa Dumbbellsa. Jaki ruchliwy, nieduży, ale mamy już wynik z Kubo i małe szanse, że przegramy te zawody. Zostało nam jeszcze 10 minut do końca. No chyba, że chłopaki wyciągną coś dużego.
Przegramy.
A, że mówimy, że przegramy?
No.
Nie, to że wygramy, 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 no.
Jest Grzesio.
Taki oto maluszek.
Karaś, tak?
No.
Malutki taki, ale jest. Rybka to rybka.
Czekaj, czekaj.
Czekam, czekam.
Czekaj.
Ty, to nic nie widać. O, nie, o teraz będzie wielki, bo ciebie nie widać. Karasia.
Karpia.
A, w chuja robisz.
Chuja cięcie to zajęcie.
No, dobra.
Koniec! Dawajcie, chodźcie tutaj do nas. Ryb nie musicie brać, bo i tak wiadomo, że przegraliście. No. Dobra, kończymy nasze zawody. Wy, Grześki, chyba przegraliście, tak nam się wydaje.
No, słuchaj, nie chcieliśmy robić ci przykrości, łowiliśmy na puste haczyki bez żadnej przynęty.
No. No, jakoś 3 ryby padło.
No, bo biorą na wszystkie błyskotki.
Cholera, tak dużo ich jest, chyba tak, chyba tak. Znaczy wiesz, nie chodzi mi tam o przykrość, ale Kuba sam was rozwalił, was dwóch. Kuba, taki wędkarz.
Wszystkich, nawet ciebie sam.
Kuba mieszka 5 metrów stąd, on zna tą wodę.
No tak, no na wszystko znajdzie się wymówka.
To nie, słuchaj, to
Kończymy nasze zawody. Grześki przegrały.
niestety, tak wyszło.
Przegrali, tak jest. Kuba sam złowił więcej ryb. Ogólnie z Kuba chyba z ile złowiliśmy ryb? Z 8 ryb? Z 10? Jakoś tak.
Ja tak, ja dwa karpie, dwa liny, karasia, dwa amury.
Ja ze 4, ty więcej, to może No. No.
Tak, tylko że to z lodówki się nie liczy.
Ja dwa karasie, dwa liny i chyba jednego małego karpia. Chyba, a z tym karpiem nie jestem pewny.
Karpika tak, zrobiłeś małego.
Chyba małego jednego złowiłem, no.
Małego zrobiłeś.
To 5 ryb.
U nas tak, Grzesio dwie rybki i ja jednego linka.
Tak?
Tak, no ale to...
Macie kilogram ryb w ogóle, czy nie?
No na pewno, mój linek fajny, tam za 30, 35-40 cm.
A, tak?
Ładny.
To te liny tutaj wcześniej musiały być, bo ja takich nie puszczałem do robienia.
Blady strasznie.
Bo one to jest jasne, okonie są bez pasków.
Biały, biały, no jasne. No. O!
No, no, taka ciekawostka.
Jak moja BMK bez bieżnika.
Aha. <laughs> Wygraliśmy za mini zawody teamowe z Kubo. Więc no Kuba, słuchaj, te nagrody, które tutaj były na te zawody, czyli te zanęty, kulki, jakieś tam mini kulki, to wszystko dla ciebie leci.
Dziękuję.
Dobra, w tym filmiku to tyle.
Umiesz śpiewać?
Standardowo zapraszam w linki podane w opisie i do następnego.
Właśnie wysokim tonem.
Ema.